Zjadł herbatniki!
I wypił mleko!
Sił, bo jeszcze przed nami...
Prezenty!
Części zamienne!
Peleryna!
Klorfblort!
Kłębek!
Wydanie kolekcjonerskie. Super.
Kolacja świąteczna.
Szynka!
Tofu!
Ziemniaczki!
Kochamy święta!
Naprawdę?
Co naprawdę?
Są drugie święta!
Eee, nie ma czegoś takiego jak drugie święta.
Robin, jak wiemy, nie znosi drugich świąt. Nie słuchaj go. Jak spróbuję zasiać ci wątpliwości, trzaśnij w gębę tego zrzędę.
Ja nadal wierzę, zrzędo!
A!
Kto gotowy na drugie Boże Narodzenie?
Wszyscy!
Druga gwiazdka już wszystkim świeci. Fa la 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 la.
A!
Chili!
Burrito!
Hamburgery!
Kochamy drugie święta!
Wesołych drugich świąt.
O rany. To, to się nazywa marnowanie energii. Nasz generator tego nie wytrzyma. Oni cię wrobili, a ty wierzysz. Zależało im na prezentach i jedzeniu. Czy ty nie rozumiesz? Drugie święta nie istnieją! Nie ma!
A mnie to się podoba, zrzędo!
Panie, pałętali się i węszyli!
<laughs> Powiecie Mikołajowi, co to ma znaczyć?
Od trzech lat w ogóle nie dajesz nam prezentów.
Czekamy, czekamy i nic, rozumiesz?
My jesteśmy zwierzętami.
Jak mamy się cieszyć magią świąt?
O, rozumiem, o to chodzi, jasne. Prezenty, <laughs> ha, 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 ha. Dzieci, święta to nie tylko prezenty.
Bardzo przepraszam, panie Mikołaju, ale postradał pan zmysły.
Kogo obchodzi jakaś lista? Po co komu prezenty? Święta to przecież magiczny stan umysłu, kochani.
Ble, zaczyna się.
Święta to czas, kiedy rodzina i przyjaciele siadają przy stole, wybaczają sobie wszelkie krzywdy i winy, trzymają się za ręce i obiecują sobie, że będą dla siebie serdeczni.
Brawo, urocze przemówienie. Miły panie, ale, ale, skoro święta to nie prezenty, to po co panu wielka fabryka zabawek?
O, ojej, a, e, to tak tylko dla zabawy. Ze świętami nie ma nic a nic wspólnego.
Tak, nic a nic wspólnego, więc pewnie się pan nie obrazi.
A niech mnie! Rzeczywiście jesteście niegrzeczni. Choć kto wie, może i dobrze się stało. Może teraz zrozumiecie, o co mi chodzi. Zrozumiecie, że Mikołaj zna się na swoich świętach. Zobaczycie, że święta to magiczny czas i najważniejsze to być razem. Prawda, że cudownie? <laughs> Siedzimy sobie przy kominku. Chcecie coś zjeść, napić się? O, nie wytrzymam, przecież to jakiś koszmar.
Dostaliśmy prezenty!
Mikołaj się jednak złamał?
Przyszedł nawet trochę za wcześnie.
Co to? Węgiel?
W sensie, że węgiel?
Mikołaj podarował nam wszystkim
węgiel.
Mamy węgiel!
Wszyscy wsiadać!
Węgiel!
Węgiel!
Węgiel! Węgiel!
Węgiel!
Węgiel napędza cały świat!
Niech żyją święta!
Ej! Nie, nie, nie!
Mikołaj!
Węgiel to żaden prezent. Węgiel dostają tylko najgorsze dzieci. Nawet dziecko to wie.
Czyli nadal jesteś wściekły?
Naturalnie, że jestem wściekły. Stąd też węgiel.
Ale ja węgla nie oddam. Jest boski.
Zaraz. A jak się tu dostałeś?
Przecież nie mamy komina.
Świąteczne czary Marii. <laughs> Od co?
Koniec żartów. Po co przyszedłeś?
Przekazać wam, że jeśli nie mogę być królem wszystkich świąt w roku, to w ogóle nie chcę być królem. Dobrze słyszeliście. Święty Mikołaj wypisuje się już ze świąt. Wow!
Chciałeś nas przestraszyć? Nie udało się.
I tak nie dostajemy prezentów. Wypisuj się ile chcesz.
Wiecie, że nie tylko wy stracicie prezenty, ale wszystkie dzieci na świecie.
Ach, to prawda.
Zupełne zero prezentów na gwiazdkę? Ty potworze!
Kiedy to jest twoja powinność wobec ziemskich dzieci?
Pogódźcie się z tym. Odchodzę. Skończyłem. Wesołych świąt! Nieznośne dzieciaki. Nieznośne dzieciaki!